Dzień dobry z wycieczki do Nicei. Gdzie jesteśmy, Julia?
W Amsterdamie.
Co się stało? Matko Bosko, co tu się stanęło? Siedzimy w lounge roomie w Amsterdamie. Niestety <laughs> wczoraj wieczorem dostaliśmy wiadomość, że nasz lot został niestety odwołany i przeniesiony. Kolejny lot dostaliśmy dopiero najbliższy o dwudziestej. Żadnego lotu przesiadkowego. Jest też bezpośredni, ale wszystkie miejsca są zajęte. Zatem no, będziemy na pewno tu się ubiegać trochę o odszkodowanie. No i wykupiliśmy sobie lounge, bo przecież tyle godzin w Amsterdamie obecnie pada, więc nie za bardzo mamy jak nawet jechać na miasto z Julką, żeby chociaż Julka zwiedziła jedno państwo dalej. Popsuło nam to bardzo szyki, bo miałyśmy dzisiaj w planie o trzynastej być już w Nicei i zwiedzać.
Być już na miejscu.
Pół dnia nam przepadło zwiedzania po Nicei niestety. No ale cóż, takie życie. Najpierw zjemy śniadanie, a później pójdziemy tutaj na miasto, coś porobimy. Zatem nic innego nam nie pozostaje, jak pogodzić się z sytuacją. No i skorzystać z tego, co los dał. Posiedzimy tutaj, jest wygodnie i okej. A później będziemy walczyć o swoje. Mamy też wykupione dodatkowe ubezpieczenie dla podróżnych, ale jest święto w Norwegii. Zatem wszystkie takie sytuacje związane z opóźnieniami lotów, z jakimiś zapytaniami dotyczącymi właśnie odwołaniami tych lotów i tak dalej, są po prostu odstawione na gdzieś tam właśnie dalej, bo, bo jest święto. Ale taki akut medyczny, te, typu jak coś by się wydarzyło, ktoś by miał samochodową, samochodowy wypadek, czy jakieś zdrowotne problemy, no to wówczas jest, e, jest okej i, i można się dodzwonić, jest taki telefon alarmowy. Natomiast nie ma czegoś takiego, że jak coś jest, się dzieje z samolotem, to, to nic. Ale jemy śniadanie najpierw, a później będziemy planować dalej. Zaliczymy trzy państwa w trzy dni, <laughs> prawda? Dzisiaj z Julią Amsterdam. No przeboje. Pierwszy raz, no zawsze musi być ten pierwszy raz tak naprawdę, prawda?
No.
O, zaczynamy od popularnych fryteczek w Amsterdamie.
Dobra.
Mm. Mm.
Krótki postój w Amsterdamie, frytki zjedzone, nie wpuścili nas na pokład barki z frytkami. Zatem zrobiłyśmy sobie spacer, żeby móc zjeść frytki najpierw. U, jejku, jakie tu mają przerośnięte mewy. U, <laughs> trzy razy większa niż jest w Norwegii. No i co wam powiem, to wam powiem. Jak ja tu byłam w listopadzie, to nie było takiego bałaganu na ulicach, na tych bocznych uliczkach. Niestety jest burdel. Jest pełno śmieci. No i nie było tyle budynków w remoncie. Część kanałów też gdzieś są rusztowania, jakieś takie baraki postawione właśnie. Więc no ciężko zrobić jakieś fajne zdjęcia. Idziemy teraz w stronę barki, żeby z barki cokolwiek więcej zobaczyć. A jesteśmy teraz na placu z Julką. Janusz został, bagaże pilnuje w lounge roomie. Jest ok. Przed nami tutaj budynek z muzeum.
Madame Tussauds to jest?
Tak.
Nie widziałam.
Czekajcie, nie widzę tego.
Tam jest.
Tak, to właśnie te tutaj z tymi figurkami. Właśnie z tego okna wysoko rozpościera się przepiękny widok tutaj na centrum Amsterdamu. Plac, główny plac, jak widać, remoncik, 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 remoncik. A my, żeby coś zobaczyć, to jednak wybierzemy się na barkę ze względu na to, że nie mamy zbyt dużo czasu. A chciałabym, żeby Julka ten Amsterdam chociaż troszkę polizała. Więc tam będzie też guide w słuchawkach. Posłuchamy o mieście jeszcze raz. Dla mnie jeszcze raz, dla Julki pierwszy raz. Całe szczęście przestało nam padać. Miałyśmy spacerować po Lazurowym Wybrzeżu, a wylądowałyśmy w kanałach. Zaletą z pewnością jest możliwość zobaczenia jednego miasta więcej, a przynajmniej jego namiastki. Amsterdam, bo o tym mieście mowa, to miasto zbudowane na bagnach. Dzięki temu Amsterdam ma więcej kanałów jak Wenecja, ponad tysiąc mostów, milion rowerów, w zasadzie więcej rowerów jak liczby mieszkańców oraz czterysta kilometrów ścieżek rowerowych. Rowerzysta jeździ z pierwszeństwem, a do kanałów codziennie wpada po kilka rowerów, które są wyławiane raz na jakiś czas. Aż siedemdziesiąt procent mieszkańców deklaruje, że rower jest jego głównym środkiem transportu.
Mamy szczęście, zobaczyliśmy, że barka jest w ogóle pełna, z, taka oszklona barka, a że nie pada deszcz, a my jesteśmy przyzwyczajone do wiatrów i deszczów, jest szesnaście stopni, jest całkiem przyjemnie, to wzięliśmy sobie barkę, która jest otwarta. Troszkę nieco droższa, ale naprawdę niedużo, tym bardziej, że my dzisiaj z Nicei mieliśmy korzystać i nie wyszło. To sobie wypożyczyłyśmy właśnie łódkę, tu mamy kapitana Guaida na osobności prywatnego i płyniemy sobie we dwie, bo nie było więcej chętnych i postanowili, że okej, wezmą nas tutaj na tour za normalną cenę, więc pan nam tutaj opowiada o Amsterdamie niezłe rzeczy. Mamy wszystko dla siebie tak naprawdę i, i opływamy sobie Amsterdam. Także jest naprawdę przepięknie i pływamy teraz wokół nowoczesnego muzeum. I są tu też muzeum, jest tu też muzeum właśnie barek i statków wcześniej. Trochę może popiszę pod spodem informacji na temat właśnie Amsterdamu, które dostaniemy. No i chyba wyjdzie nam jeden środkowy vlog pomiędzy tygodnia właśnie typowo z Amsterdamu. W Novemberze, jak byłam tutaj w listopadzie, to wcale za dużo nie opowiadałam na temat tego miasta. Ale myślę, że teraz zrobię specjalnie vloga takiego dziesięcio-piętnastominutowego, żebyście co nieco też usłyszeli.
Pływając kanałami Amsterdamu można napotkać sporo domków na łodzi. Niegdyś nie trzeba było płacić podatków, jeśli mieszkało się na łodzi. Stąd bardzo duża ilość domków czy starych łodzi przekształconych właśnie na mieszkania. Obecnie podatki zostały uregulowane i życie na łodzi stało się wręcz luksusem, dlatego też często wynajmuje się je turystom.
Ciekawą architekturę stanowią kamienice postawione na palach. Ze względu na grząski i podmokły teren, to właśnie one zapewniają elastyczność budynkom i dosłownie tańczą. Tu nikogo nie dziwi widok odchylonych od siebie kamienic pod różnym kątem. Krzywe ściany, wąskie fasady, które stanowiły niegdyś sposób na przechytrzenie podatków. Wiele kamienic ma haki na dachach, które do dziś służą do wciągania zakupionych gabarytów do domów, sklepów czy lokali przedsiębiorczych usytuowanych właśnie w kamienicy. Wszystko za sprawą wąskich drzwi i stromych, często wąskich schodów wewnątrz budynku. Kamienice stawiali kupcy, aby można było wygodnie mieszkać i prowadzić interesy. Wszak Amsterdam to doskonały port handlowy ze względu na swoje położenie w Europie.
So it's uh, dancing and drinking and
Party! Party buildings. Wow, ale mamy niesamowity tour. Co Julia? Julia cały czas z telefonem siedzi. Dużo informacji wpada przy okazji.
Amsterdam wysławił jednak śledź, który to był poławiany w tutejszych wodach. Nauczono się go dobrze konserwować i mocno nim handlować. W pewnym czasie był też nawet synonimem waluty. I tak śledziem w Niderlandach handluje się do dziś, a na ulicach Amsterdamu stoi wiele budek, gdzie takiego śledzika można skonsumować jako przekąskę. Próbowałam, jest naprawdę pyszny, najlepszy jaki jadłam do tej pory. Miasto dość imprezowe ze względu na, powiedziałabym, dużą ilość barów i restauracji, a także kontrowersyjne ze względu na swoje coffee shopy, gdzie legalnie można zapalić marihuanę. W Amsterdamie również zalegalizowano hmm, najstarszy zawód świata, jakim jest prostytucja. Jest tam legalna, opodatkowana, jak i również składkowa, a dzielnica Czerwonych Latarni cieszy się dużą popularnością wśród turystów. Dzielnica Czerwonych Latarni słynie z tego, że jest tam bardzo dużo domów publicznych i z oknami, w których prezentują się panie. Jest to najstarsza ulica w Amsterdamie, a jej historia sięga czternastego wieku. Port w Amsterdamie wówczas działał prężnie, przypływali tutaj marynarze, rybacy, którzy szukali szczęścia u kobiet.
Więc jest naprawdę uroczo. I powiem Wam, że wcześniej pływałam barką zamkniętą, też właśnie z słuchawkami z guide'em i było zupełnie inaczej. Także te dwie wycieczki z otwartą łodzią, a z zamkniętą są zupełnie dwie różne. I też zupełnie inne informacje, no nie tak pokrywają się historycznie, aczkolwiek też inną trasą pływamy. Teraz pływamy takimi naprawdę malutkimi kanałami, więc też jest zupełnie, zupełnie inne informacje uzyskałyśmy teraz od tego przewodnika, jak od poprzednio. Jak się po prostu zbierze wszystko, no to ma się pełen Amsterdam w, w, w pakiecie. Wow, ale ekstra.
Tym ograniczeniem czasowym, które my miałyśmy z Julką, to chyba była najlepsza decyzja wziąć taką barkę właśnie na godzinę. Za chwilę będziemy już kończyć swoją wyprawę, bo zobaczyłyśmy naprawdę z tej łódki dużo, dużo więcej, jakbyśmy przeszły na piechotę i dowiedziałyśmy się na pewno dużo, dużo więcej, jakbyśmy miały same gdzieś tam w goglach odhaczać punkty. A tak naprawdę jeszcze godzinka i musimy wracać już na lotnisko nasze i przesiadamy się, lecimy do Nicei.
Amsterdam to miasto o różnych obliczach. Owszem, zdaje się być miastem imprezowym, ale istnieje tu wiele reguł i ograniczeń. Na przykład zioła nie wolno palić w miejscach publicznych, a tylko w coffee shopach, w których nie pije się wówczas alkoholu. Wchodząc do dzielnicy Czerwonych Latarni można być surowo ukaranym za fotografowanie pań w okienkach. Amsterdam to miasto przyjazne L G B T, tolerancji, a także pełne historii i sztuki. Znajdziemy tu Muzeum Figur Woskowych, street artu, Galerię Van Gogha, czy też dom Anny Frank, a także Muzeum Erotyki czy Marihuany. Miasto pachnące serem, ziołem i frytkami.
Uhu, ten. Ten? <laughs> Julia pyta się mnie, który mi się bardziej tour podobał. Ale podobał mi się bardziej ten prywatny, bo były zupełnie inne alejki, zupełnie inne uliczki, mało ludzi. A w tej zakrytej barce też trochę guide w słuchawkach przerywał i trzeba było co chwilę właśnie grzebać przy tym. Były trochę inne informacje i inne kanały w tamtym, ale tu można było też zapytać praktycznie o wszystko. Z tym, że ja uważam, że te dwa y, tury e, się ze sobą uzupełniają. Także może kiedyś jeszcze na taką normalną barkę, barkę właśnie z takimi guide'ami.
Mm.
Sporo informacji też wiedziałam wcześniej z... Jak wcześniej tutaj przyjeżdżałam, to też przecież oglądałam jakieś właśnie wideo i robiłam taki mały rekonesans. Ale było warto. Idziemy teraz na coś słodkiego. Tak?
Tak.
Idziemy na coś słodkiego i tak naprawdę nie mamy za wiele czasu, żeby zobaczyć coś więcej.
Że nie ma aż tyle informacji.
Gdzie?
Że w sensie, bo moim zdaniem audioguidy i tak dalej mają zawsze za dużo informacji, które i tak i tak potem nie pamiętasz.
E, tak, wydaje mi się, że prywatni guidzi sprzedają też takie smaczki, których nie ma w słuchawkach właśnie, w takim audioguidzie. No ale nic, no. Idziemy na stropę, stroppelwafel, czyli na wafelka pójdziemy, no bo przecież trzeba zaliczyć taki rarytas w Amsterdamie jeszcze znany. Przejdziemy się kawałek i uciekamy na lotnisko, nie?
A tą? Kolorową? Próba smaku, teraz ja kawałek. Mmm. Mmm. Ciepły, dobry. Ale i tak uważam, że w Amsterdamie najlepsze są śledzie z niebieskich budek. Chwilę. W końcu, po wielu godzinach oczekiwania w odpowiednim samolocie do odpowiedniej destynacji, czyli do Nicei. A się z Wami już pożegnam. Krótki vlog tylko z Amsterdamu, ale myślę, że jest w porządku. Nawet jeżeli ma trwać dziesięć minut, to trochę informacji, trochę spędziliście z nami dzisiaj dzień. My dzisiaj bardzo długo przesiedzieliśmy na lotnisku właśnie w tym lounge'u. Odpoczywaliśmy, ale Amsterdam nas trochę jednak zmęczył. W takim razie do zobaczenia już z Nicei.
Flight. And should you collect any personal luggage in your luggage bags, please be careful as items may have during takeoff and control. Keep an eye out for electronic device while charging.